Dunkierka, 1940, 338 tysięcy żołnierzy zepchniętych do morza. Bez amunicji, bez wsparcia. Tylko piasek i nadlatujące bomby. Niemcy przelatują przez Francję jak burza. Linia Maginota omijana. Francuskie armie pękają jedna po drugiej. Brytyjczycy mogą tylko się wycofać. Na plażach piekło. Luftwaffe bombarduje bez przerwy. Stukasy spadają z nieba jak metalowe sztylety. Żołnierze czekają godzinami po pas w wodzie. Spadło tu ponad 1000 ton bomb. I wtedy do gry wchodzą Francuzi. Osłaniają odwrót alianckich jednostek, bronią wiosek, ruin, mostów, utrzymują pozycję, choć wiedzą, że wielu z nich nie odpłynie. Ale pod Dunkierką są też Polacy. Dywizja grenadierów stawia opór pod Wormhout i Merville. To oni zatrzymują niemieckie natarcie, które mogło rozbić kolumny ewakuacyjne. Walczyli do ostatniego naboju. Wielu z bagnetem w dłoni, w powietrzu. RAF. Wielu żołnierzy na plażach myślało, że zostali porzuceni. A prawda? Brytyjscy piloci walczyli w głębi Francji, zestrzeliwując ponad 260 niemieckich maszyn. A potem nadchodzi cud. Operacja Dynamo. Ponad 700 cywilnych łodzi rusza ratować armię. Rybacy, kapitanowie jachtów, nawet małe łódki z Tamizy. Dunkierka nie była zwycięstwem, ale uratowała całą armię brytyjską. Bez niej nie byłoby bitwy o Anglię, ani D-Day, ani zwycięstwa aliantów. Dajcie lajka i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić nowych filmów. Historia żyje.